Godzinka za dwadzieścia trzecia. Ja już zrobiona herbatka i ruszam za chwilę. Gdzie? Na wschód słońca, na Śnieżkę. Co niektórzy jeszcze na imprezie, a niech się bawią dobrze. A ja już sobie ogarnę góry rano. Pogoda super. Karpacz super oświetlony. Zobaczcie, co się tutaj wyprawia. A. No super, naprawdę. Niby minus sześć, ale czuć jakby było, nie wiem, z plus dwa. Zaraz zdejmuję kurtkę. <laughs> Pozdrawiam wszystkich wariatów górskich i wychodźcie z domu. Wychodźcie na szlak, nie siedźcie w domu. Pozdrawiam moją ekipę. Jutro lecimy razem. Karpacz super oświetlony, może to babie lato nie jest jak tutaj na billboardach, ale jest kozak, o, już ktoś do mnie dzwoni. Pewno klucza zapomniałem oddać. Uff, idę zaraz, wyskoczy słonko pewnie w obiektyw, co fajnie widać i co strasznie lubię. O, petardzioszka, co? Nawet fotka będzie fajna. A. To ja? Tak, to ja. Siemasz, wychodźcie w góry. Patrzcie, jakie fajne widoczki. Nie ma co siedzieć w domu. Życie i tak, i tak przeleci. O, petarda. Mimo minus siedmiu, na minusie w ogóle tego nie czuję. I to chyba nie jest kwestia wypitego wczoraj alkoholu. Zobaczmy, jaka temperaturka. Poniżej dzisiaj zera. Ciekawe, czy tutaj da radę wejść. O, da, super. O. Troszkę odpocznę, ale piwko bym się napił. Czech mnie gdzie grzecznie wyprosił, że dopiero za dziesięć minut. No, jak to ze sobą nosi, nikogo się nie prosi. Za dziesięć minut to idę dalej. Na Śnieżce sobie coś zjem. Jak widzicie, do Śnieżki już niedaleko. Maska się przydała, bo mi tak nos zmarzł. A mówię, nagram coś. Bo fajne widoki, a później nie wiadomo, czy będzie mi się chciało kamerę wyciągać.
Jak widać na mapkach wybrałem zły szlak, wyszedłem o trzeciej i niestety nie doszedłem na wschód słońca, bo musiałem wrócić na dół. No i z powrotem przeatakowałem Śnieżkę, by spotkać moich kompanów na górze. A gdzie? Zobaczycie. Oglądajcie dalej film.
Co mnie obchodzi, co kto mnie sądzi? Nie mam czasu w tych domysłach błądzić. Mogę pokazać kilka zakazanych dróżek, lecz pamiętaj, tam trafisz na burzę. Nie mam złudzeń co do pewnych kwestii. Z każdym rokiem od ciebie jestem lepszy. Życia nie prześpisz, szkoda na to czasu. I nie bądź jak ta banda zarubasu. Masz własny rozum, pomyśl o sobie. Żyję swym życiem, sam kładziesz się w grobie. Smutku, chorobie, szczęściu czy miłości. Nie trzeba tu pieca, bym to ogłosił. Dałem już popis, wychwyciłem za długopis. Status aktywny, rap to mój opis. Gadu, gadu i kawa na ławę, ale na obietnicę to ja zważkę kładę. Nie dajmy sobie wmówić, że miłość to banknoty. Ekran twego smartfona to nie jedyny dotyk. Że nie mają znaczenia pozytywne wartości. Nie, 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 nie oceniaj po okładce książki. Ja cię nie oszukam, trzeźwy ze mnie człowiek. Na koncercie zbijam z tobą pionę. Ja cię nie oszukam, bo epis jest episem. Jestem człowiekiem, ty widzisz artystę. Porażek nie zliczę, było ich tu sporo. Mówię jak jest, inni leją wodą. Mówię o tym bólu, stawiam kawę na ławę. Jestem szczęśliwy, bo o zdrowiu marzę i zawsze zachęcam, byś kupił mą płytę. A na fałszywych to czasem epitet i wszystkie ręce w górę.
Buty mi pierwszy raz zamarzły, bo tam gdzieś się władowałem w wodę. Także jest dobrze. Na szczęście, na szczęście przestało wiać. Schowałem się za górę.
Za te proste wersy dla dzieci z bloków i klimatów podmiejskich. Wersy, perkusja, emocje, muzyka i motywacja, którą widzę w waszych życiach. Na ulicach jeszcze tyle bólu. Nie budujmy między sobą murów. Nie dajmy sobie wmówić, że miłość to banknoty.
Dobrze, że jest barierka, bo bym odleciał.
Ekran twego smartfona to nie jedyny dotyk. Że nie mają znaczenia pozytywne wartości. Nie, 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 nie oceniaj po okładce książki. Kawa na ła, ła, ławę, lej mi czarnej kofii. Wypiję cały kubek do o, o, ostatniej kropli.
Idę, idę, widać mój cień. Mam nadzieję, że tutaj może da się coś zjeść, bo już jestem naprawdę głodny i zmęczony. Mimo tych pięknych widoków, mimo tych pięknych widoków nie da coś zjeść. I potrafię tak na tak stylem, chodzę już od trzeciej rano. Wyjątkowo wszystkiego dobrego. Trzecie schronisko udało się. I zaraz jakieś śniadanko sobie zjem i tutaj posiedzę, odmarznę.
I dotarłem na śniadanie. Było bardzo ciężko, od trzeciej rano tutaj próbuję wejść i wreszcie mi się udało. Muszę troszkę podjeść, bo jak widzieliście tam na filmie, ten wiatr prawie mnie porwał. Więc okazuje się, że troszkę za mało ważę, jak na chodzenie po górach. Te Karkonosze to mi się, powiem wam, że spodobały bardzo. Mimo że troszkę tam wieje, tam za mną tak to fajnie wygląda, jakby tam jakaś woda się lała albo coś. Ma to swój urok i swój klimat. Na tej kamerze pewno nie będzie widać, ale uwierzcie. I co, kolejne schronisko, tym razem nie piwko, herbatka i zupka. I tak mi mija dzień. Atakujemy, może moje opoje tutaj są. Pomyliłem imprezy, to nie samotnie, a tam ci czekają w samotnie. Jak na samotnie, wiesz może? Tutaj tym szlakiem cały czas? Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Obłędnie. Idę właśnie na samotnie, bo jednak to jest ten szlak na samotnie. I tutaj zobaczcie, jak się prezentuje. Przyjeżdżajcie tutaj, jest naprawdę bardzo ładnie. Ja polecam. Daję nawet pięć gwiazdek, no. Bardzo mi się spodobało. O, i ku moim oczom pojawiła się co? Samotnia. Nawet z taką ambonką. Księdza tu nawet mają. No i to wygląda... Tu jeziorko w ogóle jest, ten plac, co tam jest. Wygląda to petarda, co? Ja daję pięć gwiazdek, nie wiem jak wy to oceniacie. Ale no pogoda też jest dobra. Takiego wiatru jeszcze nigdy w życiu nie przeżyłem. Na szlaku oczywiście. Co jest, leniuszki? Co to za chodzenia? Nie, są i wariaci widzę. Biegowi. Co to jest? Cisna maraton, czy co to jest?
My się zgubiliśmy i skręciliśmy. Ścisnij dobiegliśmy.
Aha!
Nie ma przelewu.
<laughs> Fajne wariaty. Jednak biegacze są biegacze zwariowani. Cześć! Cześć. Ech. Nawet biegaczki są gazele takie. O, to jest ta samotnia. Tutaj mam nadzieję spotkam swoją zagubioną, wspaniałą grupę.